Cześć, nazywam się Ewelina Mrozińska i jestem odpowiedzialna za dział HR. Z okazji 15-lecia Matexi Polska chcielibyśmy pokazać to, co w naszej firmie jest najcenniejsze, czyli ludzi, którzy ją tworzą. Do mojej ostatniej rozmowy zaprosiłam Darię i Konstancję, które dołączyły na początku tego roku. Cześć dziewczyny.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Jak wspominacie proces onboardingu, poznawania firmy i swoich zespołów?
Bardzo pozytywnie. Czułam, że cały zespół był bardzo otwarty, wspierający, a także dawał nam przestrzeń do tego, abyśmy mogły wdrażać się w nasze nowe obowiązki. Fajne jest też to, że każda nowa osoba uczestniczy w szkoleniach, które pozwalają poznać nam zespół pod kątem charakteru oraz osobowości.
Konstancja, ty?
Zgadzam się z Darią, również wspominam dobrze proces onboardingu. Zespół przyjął nas z ogromną otwartością. Oprócz szkoleń, o których wspomina Daria, mieliśmy również spotkania z członkami zarządu, co pozwoliło nam lepiej poznać działalność poszczególnych zespołów oraz firmę deweloperską jako całość.
Daria, ty jesteś przykładem na to, że w naszej firmie można się rozwijać nie tylko w obrębie jednego działu. Wcześniej pracowałaś w Customer Care, dziś jesteś w dziale Development. Opowiesz trochę o wcześniejszej roli, ale też dlaczego zdecydowałaś się na tę zmianę.
Miałam duże doświadczenie w obszarze Customer Care, natomiast od jakiegoś czasu czułam, że chcę się rozwijać w kierunku bardziej projektowym oraz technicznym. Jak tylko pojawiła się taka szansa, nie miałam wątpliwości, że chcę z niej skorzystać. Zarówno Customer Care, jak i Development był bardzo otwarty i wspierał mnie w tej decyzji oraz drodze.
Konstancja, a co ty możesz powiedzieć o swojej roli?
Jestem asystentką biura, więc dbamy o porządek w dokumentach, zaopatrzenie oraz przyjmujemy gości. Głównie zajmujemy się tym, aby wszystkim się wygodnie tutaj pracowało.
I jesteście sercem naszej organizacji.
Tak, oczywiście.
A za co lubicie pracę w Matexi?
Lubię za to, że Matexi daje przestrzeń, jest otwarta, a także za to, że czuję się tutaj naprawdę częścią tego zespołu.
Ja pracę Matexi lubię za to, że zawsze mogę liczyć na wsparcie mojego zespołu. Jak się coś wydarzy, to nie rozpamiętujemy tego, tylko dążymy do tego, aby naprawić problem.
Super. A teraz trochę prywatnie. Jak jesteście poza pracą, co lubicie robić?
Ja spędzam czas z rodziną, często jeździmy na wycieczki rowerowe, odkrywając nowe inwestycje deweloperskie w mieście. Poza tym praktykuję jogę oraz uwielbiam wycieczki górskie.
Ja dużo spaceruję z moim psem, a jak mam więcej czasu, to lubię wyskoczyć na rower.
Super, piękne zakończenie naszych rozmów. Dziękuję Wam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
To już ostatnia rozmowa z naszym zespołem. Dziękuję, że świętowaliście razem z nami 15-lecie Matexi Polska. Zachęcam do obejrzenia poprzednich rozmów. Do zobaczenia!